Kiedy z komina kaplicy Sykstyńskiej unosi się biały dym, a dzwony Bazyliki Świętego Piotra zaczynają bić z całą mocą, serca milionów katolików na całym świecie zamierają w oczekiwaniu. To chwila niezwykłej radości i nadziei. Ale zanim nowy papież, ubrany w białą sutannę, wyjdzie na balkon, by udzielić pierwszego błogosławieństwa Urbi et Orbi, w zaciszu watykańskich murów odbywa się coś znacznie bardziej intymnego i tajemniczego. W tych pierwszych, cichych momentach po wyborze, zanim jeszcze świat pozna jego imię, nowo wybrany następca świętego Piotra otrzymuje 7 świętych przedmiotów. To nie są zwykłe insygnia władzy, to klucze do zrozumienia jego misji, jego ciężaru i jego nierozerwalnej więzi z 2000 lat historii Kościoła. Każdy z tych przedmiotów opowiada własną historię, historię wiary, ofiary i nieprzerwanej tradycji. Czy jesteście gotowi, by poznać ich głęboko skrywane znaczenie? To, co odkryjemy, może na zawsze zmienić wasze spojrzenie na postać papieża. Pierwszym i najbardziej osobistym przedmiotem, jaki otrzymuje nowy papież, jest pierścień rybaka, po włosku Anello Piscatorio. To nie jest zwykła biżuteria. To masywny, wykonany ze złoconego srebra lub czystego złota pierścień, który od wieków jest symbolem władzy papieskiej. Ale dlaczego właśnie rybaka? Nazwa ta sięga samych korzeni naszej wiary, do momentu, gdy Jezus podszedł do prostych rybaków nad Jeziorem Galilejskim, do Szymona, którego nazwał Piotrem i rzekł: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Ten pierścień jest więc codziennym przypomnieniem dla każdego papieża, że jego głównym zadaniem jest, tak jak Piotra, zarzucanie sieci wiary w często wzburzone morze ludzkich serc. Na pierścieniu widnieje wizerunek świętego Piotra, zarzucającego sieć z łodzi, a nad nim wygrawerowane jest imię, które papież przyjął. To pieczęć, którą przez wieki uwierzytelniano papieskie dokumenty i listy. Jest tak nierozerwalnie związany z osobą papieża, że po jego śmierci lub rezygnacji pierścień ten jest uroczyście niszczony przez kamerlinga. Dlaczego? Ponieważ władza Piotrowa nie jest dziedziczna w sensie ziemskim. Każdy papież otrzymuje ją na nowo, bezpośrednio od Chrystusa, a zniszczenie pierścienia symbolizuje koniec jednego pontyfikatu i oczekiwanie na kolejnego pasterza. To potężny znak ciągłości, ale i indywidualnej odpowiedzialności. Każdy odcisk tego pierścienia na wosku był jak podpis samego Piotra, świadectwo, że Kościół trwa, prowadzony przez jego następcę. Pomyślcie tylko, ile modlitw, ile nadziei i ile trudnych decyzji widział ten złoty krąg na palcu papieża. Każdy z nich, od Leona XIII po naszego ukochanego Jana Pawła II, nosił ten ciężar, to przypomnienie o swoim powołaniu.
A co z pierścieniem Franciszka? On w swoim stylu wybrał prostszy, srebrny pierścień, pokazując, że sedno tej misji nie leży w złocie, ale w prostocie służby. Czyż to nie jest fascynujące? Jak jeden przedmiot może nieść tak głęboką teologię i tak osobiste świadectwo? Ale to dopiero początek naszej podróży. Drugi przedmiot jest jeszcze bardziej wymowny, a jego historia sięga czasów, gdy chrześcijanie musieli ukrywać swoją wiarę. Drugim przedmiotem, który staje się nieodłącznym towarzyszem papieża, jest papieska ferula. To nie jest zwykły pastorał, jaki noszą biskupi, zakończony tradycyjną, zakrzywioną laską. Ferula papieska to długi, prosty pręt zwieńczony krzyżem. Ta subtelna różnica ma ogromne znaczenie. Pastorał biskupa symbolizuje jego rolę jako pasterza prowadzącego swoją diecezjalną owczarnię. Zakrzywiona końcówka służy do przyciągania owiec do stada i do obrony przed niebezpieczeństwami. Papież jednak nie jest biskupem jednej diecezji. On jest pasterzem całego Kościoła powszechnego. Dlatego jego ferula nie ma zakrzywienia. On nie zagania owiec do lokalnej zagrody, on wskazuje im jedyny kierunek – krzyż Chrystusa. Ferula z krzyżem to potężny symbol, który mówi, że ostateczną władzą w Kościele nie jest człowiek, nawet jeśli jest papieżem, ale sam ukrzyżowany i zmartwychwstały Chrystus. Papież jest tylko jego wikariuszem, jego ziemskim przedstawicielem, który dzierży laskę zwieńczoną znakiem zbawienia. Przez wieki ferule miały różne formy. Ta, której używał nasz święty Jan Paweł II, a którą kontynuowali jego następcy Benedykt XVI i Franciszek, została wykonana dla Pawła VI w 1965 roku. Przedstawia ona w bardzo realistyczny sposób postać ukrzyżowanego Chrystusa. Ilekroć papież podnosi tę ferulę, by błogosławić tłumy, przypomina nam wszystkim, skąd pochodzi prawdziwa siła Kościoła – z ofiary na Golgocie. To także osobiste przypomnienie dla samego papieża. W chwilach zwątpienia, w obliczu skandali, wojen i podziałów, ten krzyż w jego dłoni jest niemym świadkiem, że nie on sam dźwiga ciężar świata, ale czyni to razem z Chrystusem. To znak, że jego siła nie leży w dyplomacji czy polityce, ale w mocy płynącej z krzyża. A czy wiecie, że istnieje legenda o jeszcze starszej feruli, która miała zawierać fragmenty prawdziwego krzyża? Wyobraźcie sobie ten ciężar, dosłowny i duchowy. Każdy krok z tą laską staje się pielgrzymką. A to prowadzi nas do kolejnego przedmiotu, który papież nosi na swoich ramionach, symbolizującego jeszcze inny, bardzo osobisty ciężar.
Tym trzecim, niezwykle ważnym symbolem jest paliusz. To biały wełniany pas, rodzaj okrągłego szala nakładanego na ramiona, ozdobiony sześcioma czarnymi krzyżami. Wygląda niepozornie, ale jego symbolika jest jedną z najpiękniejszych i najgłębszych w całym Kościele. Paliusz jest tkany z wełny owiec, które są specjalnie hodowane i błogosławione w Rzymie w dniu Świętej Agnieszki. Następnie, w Wigilię uroczystości świętych apostołów Piotra i Pawła, gotowe paliusze są składane w urnie przy grobie świętego Piotra, gdzie spoczywają przez całą noc. W ten sposób symbolicznie nabierają mocy i łączności z pierwszym z apostołów. Kiedy nowy papież, a także każdy nowo mianowany arcybiskup metropolita otrzymuje paliusz, przyjmuje na swoje ramiona znak dobrego pasterza. Wełna symbolizuje owcę, a papież, nakładając paliusz, staje się jak Jezus, który bierze na swoje ramiona zagubioną owcę i zanosi ją z powrotem do stada. Te sześć czarnych krzyży, które zdobią paliusz, przypominają o ranach Chrystusa, które wziął na siebie dla naszego zbawienia. To jest codzienne, fizyczne przypomnienie dla papieża o ciężarze jego misji. On dosłownie nosi na swoich barkach troskę o każdą duszę w Kościele. Pamiętacie homilię Benedykta XVI podczas inauguracji jego pontyfikatu? Mówił wtedy, że paliusz jest symbolem jarzma Chrystusowego, które papież bierze na swoje ramiona. To nie jest jarzmo niewoli, ale jarzmo miłości, które, jak obiecał Jezus, jest słodkie, a brzemię lekkie. Ale jest ono lekkie tylko wtedy, gdy dźwiga się je razem z Chrystusem. Widzicie, jak te przedmioty się uzupełniają? Pierścień mówi o misji łowienia ludzi, ferula wskazuje na krzyż jako źródło mocy, a paliusz przypomina o osobistej, pasterskiej miłości, która musi być gotowa do dźwigania ciężarów. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, zostaw komentarz z imieniem osoby, za którą się dziś modlisz. Niech wspólna modlitwa połączy nas wszystkich. Noszenie paliusza to nieustanne memento. Jesteś pasterzem, nie władcą. Twoją rolą jest służyć, szukać i leczyć, a nie panować. To przesłanie jest tak potężne, a jednocześnie tak ciche. Ale jest jeszcze jeden, znacznie mniejszy i bardziej osobisty przedmiot, który papież nosi niemal bez przerwy, a który mówi o jego wyjątkowej relacji z Bogiem. Czwarty przedmiot jest mały, niemal niewidoczny z daleka, ale ma ogromne znaczenie. To piuska, po włosku zucchetto. Mała, okrągła czapeczka, którą papież nosi na czubku głowy. Kolor piuski wskazuje na rangę w kościele: fioletowa dla biskupów, czerwona dla kardynałów i biała zarezerwowana wyłącznie dla papieża. Dlaczego papież nosi tę małą czapeczkę? Tradycja ma swoje korzenie w praktycznym zwyczaju z dawnych wieków. Kler, zwłaszcza zakonnicy, często mieli wygoloną tonsurę na znak poświęcenia się Bogu. Piuska służyła po prostu do ochrony ogolonej głowy przed zimnem, zwłaszcza w wielkich, kamiennych i nieogrzewanych kościołach.
Z czasem jednak ten praktyczny element ubioru nabrał głębokiego znaczenia symbolicznego. Piuska noszona przez duchownych symbolizuje ich oddanie i poświęcenie Bogu. Ale jest jeden moment, kiedy każdy, nawet papież, musi ją zdjąć. Kiedy? Podczas sprawowania Najświętszej Eucharystii, w momencie przeistoczenia. Papież zdejmuje swoją białą piuskę tuż przed konsekracją i zakłada ją z powrotem po komunii. Ten gest jest niezwykle wymowny. Oznacza on, że nawet najwyższy autorytet na ziemi, następca Piotra, musi ukorzyć się i odsłonić głowę przed najwyższym i jedynym prawdziwym kapłanem, Jezusem Chrystusem, realnie obecnym w Eucharystii. W tym świętym momencie papież nie jest już głową Kościoła, ale jednym z wiernych, który z czcią i pokorą klęka przed swoim Panem. Biała piuska jest więc nieustannym przypomnieniem o tej podwójnej rzeczywistości. Papież jest widzialną głową Kościoła na ziemi, ale sam ma nad sobą głowę w niebie, której musi być we wszystkim posłuszny. To piękny znak hierarchii, która nie jest hierarchią władzy, ale hierarchią służby i pokory. To także symbol stałej modlitwy. Nosząc piuskę, papież jakby nieustannie trzymał swoją myśl i serce zwrócone ku Bogu. Czyż to nie niesamowite, że tak mały przedmiot może zawierać tak głęboką lekcję teologii i duchowości? Ale piuska to nie jedyne nakrycie głowy, jakie przysługuje papieżowi. Jest jeszcze inne, znacznie bardziej okazałe i uroczyste, które zakłada się tylko w najważniejszych momentach. Piątym świętym przedmiotem zarezerwowanym na najbardziej uroczyste celebracje liturgiczne jest mitra. To wysokie, bogato zdobione nakrycie głowy, składające się z dwóch sztywnych tarcz z przodu i z tyłu oraz dwóch opadających z tyłu wstęg, zwanych fanonami. Mitra, podobnie jak piuska, ma swoje korzenie w starożytności, prawdopodobnie wywodzi się z nakryć głowy noszonych przez kapłanów w Starym Testamencie. Jej symbolika jest niezwykle bogata. Dwie tarcze mitry symbolizują Stary i Nowy Testament, co oznacza, że papież oraz biskupi, którzy również ją noszą, jest strażnikiem i nauczycielem całego objawienia Bożego. Jego zadaniem jest łączyć mądrość prawa i proroków z dobrą nowiną Ewangelii. Dwie zwisające z tyłu wstęgi symbolizują natomiast ducha i literę Pisma Świętego. Oznacza to, że nauczanie papieża musi być nie tylko wierne literze prawa, ale także ożywione Duchem Świętym, pełne miłości i miłosierdzia. Kiedy papież nakłada mitrę, symbolicznie bierze na siebie odpowiedzialność za czystość i integralność wiary katolickiej. To znak jego urzędu nauczycielskiego. Pamiętacie obrazy z Soboru Watykańskiego II? Setki biskupów w mitrach zgromadzonych wokół papieża, debatujących nad przyszłością Kościoła.
Mitra jest hełmem duchowej walki, koroną mądrości i znakiem autorytetu, który nie pochodzi z ludzkiej wiedzy, ale z Bożego natchnienia. Warto zauważyć, że przez wieki mitry papieskie stawały się coraz bardziej ozdobne, wysadzane drogocennymi kamieniami i złotem, co miało symbolizować majestat urzędu. Papież Paweł VI w geście pokory i solidarności z ubogimi sprzedał swoją tiarę, potrójną koronę papieską, której używano przed nim, i od tej pory papieże używają prostszych mitr. To kolejny dowód na to, że prawdziwa istota tych przedmiotów leży nie w ich materialnej wartości, ale w duchowym znaczeniu, które ze sobą niosą. Mitra przypomina papieżowi i nam wszystkim, że Słowo Boże jest skarbem, którego należy strzec, ale i którym należy się hojnie dzielić. A skoro mówimy o skarbach i starożytnych szatach, to szósty przedmiot jest chyba najbardziej tajemniczy i najrzadziej widziany ze wszystkich. Szósty przedmiot to prawdziwy unikat, owiany aurą tajemnicy, ponieważ jest używany niezwykle rzadko. To fanon papieski. Jest to specjalny, podwójny naramiennik z jedwabiu w białe i złote pasy, który papież zakłada na ornat podczas najbardziej uroczystych mszy świętych. Fanon ma formę okrągłej pelerynki, składającej się z dwóch części nałożonych na siebie. Zakłada się go w bardzo specyficzny sposób. Najpierw dolną część pod stułę, a górną na ornat. Jego historia sięga co najmniej VI wieku, a być może jest jeszcze starsza. Pierwotnie był to prawdopodobnie element stroju zarezerwowany dla wszystkich rzymskich duchownych, ale z czasem jego użycie zostało ograniczone wyłącznie do osoby papieża. Jakie jest jego znaczenie? Fanon symbolizuje tarczę wiary, o której pisze święty Paweł w liście do Efezjan 16, która ma chronić noszącego przed ognistymi pociskami złego. Podwójna struktura fanonu symbolizuje jedność Starego i Nowego Przymierza, podobnie jak mitra, ale w jeszcze bardziej ścisły sposób, obejmując ramiona i pierś papieża. Białe i złote pasy symbolizują Kościół, który jest zarówno ziemski, biel, ludzka natura, jak i niebiański, złoto, boskość, majestat. Kiedy papież nosi fanon, jest to znak, że występuje nie tylko jako następca Piotra, ale jako żywy symbol jedności całego Kościoła, który czerpie swoją siłę z 2000 lat nieprzerwanej tradycji. Użycie fanonu zostało praktycznie zarzucone po Soborze Watykańskim II jako dążenie do uproszczenia liturgii. Jednak ku zaskoczeniu wielu, papież Benedykt XVI kilkukrotnie użył go podczas swojego pontyfikatu, chcąc w ten sposób podkreślić ciągłość tradycji liturgicznej Kościoła.
To był potężny znak, że nowoczesność nie musi oznaczać zerwania z korzeniami. Fanon jest jak cenny, stary manuskrypt, który wyjmuje się ze skarbca tylko przy najważniejszych okazjach, aby przypomnieć o głębi i bogactwie historii, na której zbudowana jest nasza wiara. Jest świadectwem, że Kościół nie powstał wczoraj, ale jest owocem wieków modlitwy, teologii i świętości. I to prowadzi nas do ostatniego, siódmego symbolu. Nie jest to przedmiot, który można dotknąć, ale jest on kluczem do zrozumienia wszystkiego, o czym do tej pory mówiliśmy. Siódmym i najważniejszym przedmiotem, jaki symbolicznie otrzymuje nowy papież, nie jest coś materialnego. To klucze do Królestwa Niebieskiego. Pamiętacie słowa Jezusa skierowane do Piotra pod Cezareą Filipową? I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Te słowa są fundamentem papiestwa. Klucze, które widzimy w herbie papieskim i herbie Watykanu, jeden złoty, drugi srebrny, są najpotężniejszym symbolem władzy, jaką Chrystus przekazał swojemu Kościołowi. Klucz złoty symbolizuje władzę w niebie, czyli moc odpuszczania grzechów i otwierania drogi do zbawienia. Klucz srebrny symbolizuje władzę na ziemi, autorytet nauczania i rządzenia Kościołem. Są one związane sznurem, co oznacza, że obie te władze są ze sobą nierozerwalnie połączone i pochodzą bezpośrednio od Chrystusa. Papież nie otrzymuje fizycznych kluczy. On otrzymuje obietnicę i autorytet, który za nimi stoi. Wszystkie pozostałe przedmioty, pierścień, ferula, paliusz, piuska mitra, a nawet fanon, są tylko zewnętrznymi, widzialnymi znakami tej jednej, niewidzialnej rzeczywistości. Są one po to, by przypominać papieżowi i nam wszystkim o ogromnej odpowiedzialności, jaka spoczywa na jego barkach. Odpowiedzialności za otwieranie ludziom serc na Boże miłosierdzie, za rozwiązywanie węzłów grzechu i za wierne strzeżenie depozytu wiary. Kiedy nowy papież po raz pierwszy staje na balkonie Bazyliki Świętego Piotra, w jego sercu musi rozbrzmiewać echo tych słów Jezusa. On wie, że od tej chwili jego życie nie należy już do niego. Należy do Chrystusa i do Kościoła. Jego ręce, które będą błogosławić, jego usta, które będą nauczać, jego ramiona, które będą nosić ciężar paliusza, wszystko to ma służyć jednemu celowi – używaniu danych mu kluczy dla zbawienia dusz. To misja tak wielka, że przekracza ludzkie siły. I dlatego właśnie każdy papież tak bardzo potrzebuje naszej modlitwy. Tych 7 świętych symboli to nie rekwizyty z teatralnego przedstawienia. To głębokie teologiczne drogowskazy, które prowadzą nas do serca tajemnicy Kościoła i papiestwa.
Pokazują, że rola następcy Piotra to nie rola króla czy prezydenta, ale sługi, pasterza, ojca i strażnika. To rola, która wymaga odwagi lwa, prostoty gołębicy i serca przepełnionego miłością samego Chrystusa. Ilekroć odtąd zobaczycie papieża, spójrzcie na jego dłonie, na krzyż, który trzyma, na białą piuskę na głowie. I przypomnijcie sobie tę historię. Zrozumiecie wtedy lepiej nie tylko jego misję, ale i naszą wspólną podróż wiary. Boże, wieczny pasterzu, który nieustannie czuwasz nad swoją owczarnią, dziękujemy Ci za dar świętego Piotra i jego następców. Prosimy Cię, obdarz naszego papieża Franciszka duchem mądrości i męstwa, aby prowadził Twój Kościół drogą prawdy i miłości. Niech pierścień rybaka przypomina mu o jego misji, niech krzyż na feruli będzie jego mocą, a paliusz znakiem jego ojcowskiej troski. Strzeż go, wspieraj i prowadź, aby przez jego posługę umacniała się nasza wiara i abyśmy wszyscy zjednoczeni pod jego przewodnictwem doszli do wiecznej radości w Twoim Królestwie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.